Prezydent Puław Paweł Maj ogłosił konkurs ofert na realizację zadań z zakresu wspierania i upowszechniania kultury fizycznej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Chodzi o organizację szkoleń zawodników do wieku młodzieżowca, a także w rozgrywkach seniorskich, organizację biegów oraz popularyzację zawodów sportowych dla osób niepełnosprawnych. Największe środki mają zostać przeznaczone na szkolenie młodzieżowców w ramach rozgrywek piłki nożnej oraz ręcznej. To kwoty z rzędu stu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Pieniądze, które zostaną przeznaczone na kształcenie zawodników uczestniczących w seniorskich rozgrywkach ligowych na szczeblu krajowym, to suma stu dwudziestu tysięcy złotych. Niemałe dofinansowanie otrzymają również puławskie sporty walki pięćdziesiąt siedem tysięcy, lekkoatletyka czterdzieści dziewięć tysięcy, pływanie czterdzieści pięć tysięcy i kolarstwo czterdzieści tysięcy złotych. Nieco mniejsze wsparcie mają otrzymać także inne dyscypliny, między innymi podnoszenie ciężarów i trójbój siłowy, piłka siatkowa i koszykowa, tenis ziemny i stołowy oraz szachy i inne dziedziny sportu. Zadania z zakresu sportu mają być realizowane przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.